Cześć, tu Mistrz Lewiatan Sorbet, a to jest kolejny materiał na kanale Wojennik TV. Za nami październik. Rozpoczął się listopad, w związku z tym czas na podsumowanie poprzedniego miesiąca. Czas na listę top 3 gier minionego miesiąca. Co miesiąc opowiadam Wam o tych grach, przy których najlepiej się bawiłem, które z jakiegoś powodu utkwiły mi w pamięci albo które z jakiegoś powodu chciałbym na tę listę wrzucić, bo na przykład dotknęły jakiejś szczególnie wrażliwej nuty, co spowodowało, że gra przypadła mi szczególnie do gustu. To nie jest lista najlepszych gier, w jakie grałem, ale raczej tych, przy których po prostu najlepiej się bawiłem albo przy których najwięcej dłubałem z jakiegoś powodu, o czym wielokrotnie Wam mówiłem, kiedy chociażby uzasadniałem wybór Rage CCG do listy gier miesiąca. W październiku grałem w sporo gier. <clears throat> Przypomnę jednocześnie, że we wrześniu na mojej liście top 3 gier znalazły się Galactic Cruise, znalazło się Super Team, a więc gra o piłce nożnej i na pierwszym miejscu znajdowało się nieocenione i niesamowicie miodne Baseball Highlights 2045. Czyli królowały gry sportowe i to był ewenement, bo tak jak daleko sięgam pamięcią, tak nigdy na tej liście, nawet w top 3, niezależnie od konfiguracji, nie było dwóch gier sportowych. Wydaje mi się, że tak nie było. Jestem prawie pewien, jestem w stanie nawet dać sobie odciąć małego palca za to, że tak właśnie było. Jeśli chodzi o październik, to tak przed momentem wspomniałem, grałem w różne gry, grałem w nowości, grałem także w starsze tytuły. Co się pośród tych, które na tej liście znalazły, o tym przekonacie się już teraz, bo zapraszam do sprawdzania miejsca trzeciego. Na trzecim miejscu mojego zestawienia pojawia się nowość. Gra, której dotychczas jeszcze na liście gier miesiąca nie było, ale to nie jest zupełna nowość w tym sensie, że nie jest to gra, o której w ogóle na swoim kanale nie opowiadałem. Pokazywałem Wam bowiem unboxing tego tytułu, zapowiadając również kolejne materiały, które będą o nim traktować. I tak się składa, że w październiku miałem wreszcie okazję w ten tytuł zagrać i to nawet zagrać dwukrotnie. Tym tytułem jest 1812 Napoleon's Fateful March. Jak sama nazwa wskazuje i jak sama data wskazuje, łatwo się domyśleć, że gra traktuje o kampanii rosyjskiej z okresu wojen napoleońskich. Jest to gra przeznaczona dla dwóch graczy, wydana przez WK Simulations i która pozwala nam na odtworzenie przebiegu kampanii rosyjskiej. Jeden z graczy poprowadzi siły francuskie oraz koalicję, drugi gracz natomiast wcieli się w rolę prowadzącego Rosjan.
Zadaniem Francuzów, jak łatwo się domyśleć, jest doprowadzenie do pobicia armii rosyjskiej w polu, ewentualnie do zdobycia Moskwy, do wymuszenia pokoju na swoich własnych warunkach. Z kolei Rosjanie dążyć będą przede wszystkim do wciągnięcia sił napoleońskich na obszar Rosji i do powolnego ich wykruszania, do zmuszania do tego, aby Francuz dzielił swoje siły, aby było łatwiej pobić go finalnie w trakcie odwrotu z Moskwy, o ile Francuz w ogóle tam kiedykolwiek dotrze. Koniec końców jest to gra, w której będziemy mieć do czynienia z typowym przeciąganiem liny, a więc będziemy dążyć przede wszystkim do tego, żeby zdobyć jak najwięcej punktów zwycięstwa. Gra napędzana jest kartami, które to z jednej strony będą pozwalały nam na maksymalizację liczby rozkazów, które możemy wydawać w trakcie trwania danej tury, z drugiej będą one także pozwalać na odpalanie pewnych wydarzeń, które oddawać będą specyfikę kampanii rosyjskiej. Część z tych wydarzeń będzie obligatoryjna do zagrania, a więc w momencie dobrania takiej karty trzeba będzie taką kartę zagrać na wydarzenie, żeby w trakcie rozgrywki pojawiły się pewne elementy historyczne oddające specyfikę kampanii, na które gracze nie mają większego wpływu. W trakcie trwania rozgrywki wydawać będziemy rozkazy. Każdy z graczy będzie posiadał pewną liczbę bloczków, które będzie umiejscawiał na obszarach i następnie w trakcie rozgrywania tury po kolei w ramach pewnej sekwencji będziemy te rozkazy odpalać. Te rozkazy mogą dotyczyć marszu, mogą dotyczyć marszu forsownego, mogą dotyczyć zwiadu, mogą dotyczyć próby pozyskania informacji na temat sił przeciwnika, mogą dotyczyć zbierania zasobów itd., itd. Każdy z nich będzie rozstrzygany po kolei z wykorzystaniem dosyć sprytnego mechanizmu, który powoduje, że dzięki obecności oficerów w polu będzie można też te rozkazy przekierowywać i zmieniać ich treść w zależności od tego, co dzieje się w trakcie trwania danej rozgrywki. Gra, w której mamy dosyć dużo różnych scenariuszy, możemy zagrać całą kampanię rosyjską, możemy zagrać kilka mniejszych scenariuszy oddających specyfikę pewnych fragmentów tej kampanii, na przykład bitwę o Smoleńsk, czy też możemy oddać także odwrót Napoleona z Moskwy, więc to zależy od tego, jaki fragment kampanii chcemy zagrać albo jak dużo mamy czasu na partię. Możemy równie dobrze również pokusić się o pełną kampanię. Skoro WK Simulations to gra oczywiście przepiękna wizualnie, jednocześnie dosyć atrakcyjna, jeśli chodzi o czas rozgrywki, bo śmiało zagramy w nią w 120 minut, znając zasady, a nawet być może krócej, jeśli zagramy któryś z krótszych scenariuszy. Gra, przy której bardzo dobrze się bawiłem, wpierw poznając podstawowe założenia mechaniczne, kiedy faktycznie trzeba było przejść przez proces nauki, a później już czerpiąc pełną frajdę z samej rozgrywki, kapitalnie się przy niej bawiąc. Do Napoleon's Fateful March wrócę w trakcie kolejnych tygodni, opowiadając Wam o tej grze jeszcze w kolejnych materiałach. Na pewno planuję wideoinstrukcję i na pewno planuję recenzję. Czy będzie relacja z rozgrywki? Tego w tym momencie nie wiem, ale wcale tego nie wykluczam. 1812 Napoleon's Fateful March, jeden z moich ulubionych tematów w historii, czyli wojny napoleońskie, trafia na trzecie miejsce na liście gier miesiąca.
Na drugim miejscu pojawia się gra, która bardzo mnie zaskoczyła w październiku. Gra, która zaskoczyła w zasadzie wszystkie osoby, z którymi w tę grę grałem i którym tę grę pokazywałem. Będzie to dosyć niepozorna karcianka, zdecydowanie innego kalibru niż 1812 Napoleon's Fateful March, ale jednak gra, która z uwagi na skalę rozgrywek i na to, ile frajdy mi dała, przeskoczyła Napoleona w trakcie konstruowania tej listy za październik. Mowa o Apex Carnivore. Apex Carnivore to gra zamknięta w małych rozmiarów pudle, w którym to znajdziemy karty i 4 kostki, plus małą instrukcję. Gra pozwala nam poprowadzić zwierzęta, gatunki zwierząt, które to na przestrzeni rozgrywki będą ewoluować i będą nabywać coraz to szersze umiejętności, dążąc do tego, żeby pokonać ewoluujące zwierzęta rywala. Jest to w związku z tym typowa gra konfrontacyjna dla dwóch graczy, choć posiadająca również tryb solo, w której to każdy z graczy rozpoczyna z dokładnie tymi samymi kartami w swojej talii. Jest to symetryczny start, pozwalającym graczom następnie na rozwój tej talii, na jej rozbudowę z elementami w związku z tym deckbuildingowymi w kierunku, który gracze wybiorą. Gracze zaczynają wprawdzie z tymi samymi kartami, ale już od pierwszej tury pojawi się asymetria, bowiem każdorazowo na wystawce będzie znajdować się pewna pula kart, z której to gracze będą mogli w trakcie tury pozyskiwać kolejne. Te karty będą zasilać ich talię, a w momencie, gdy nasza talia się wyczerpie i gdy będzie istniała konieczność dobrania kolejnych kart, to nastąpi tak zwana ewolucja, w ramach której gracze będą mogli usunąć jedną ze swoich kart z talii. To oznacza, że w praktyce <clears throat> liczba kart w naszej talii będzie się permanentnie zmieniać. Czy to za sprawą ewolucji, czyli wyrzucania kart z talii, czy to za sprawą pozyskiwania kolejnych kart z wystawki. Karty podzielone będą na trzy rodzaje, na zwierzęta przynależne do różnych gromad. Każda z kart będzie posiadać, większość kart będzie posiadać specjalną zdolkę odpalaną w momencie jej aktywacji, ale to nie znaczy wcale, że każda zagrywana przez nas karta będzie brała udział w rozstrzyganiu konkretnej tury. O ile bowiem karty wyłożymy do obszaru gry, to to, czy dana karta zostanie wykorzystana, będzie uzależnione od tego, czy uda nam się ją skutecznie aktywować. Ta aktywacja będzie wymagała wykonania rzutu kostką i porównania wyniku do parametru aktywacji znajdującego się na każdej z kart. Oczywiście są sposoby na wpływanie na ten parametr, bo mamy szereg kart, które dają nam bonusy w momencie wykonywania testów, ale koniec końców to od tego, jak skonstruujemy naszą talię, od tego, jak skutecznie będziemy aktywować wykładane karty, będzie zależne to, który z graczy zdoła jako pierwszy sprowadzić żywotność swojego rywala do zera. Bo, jak wspomniałem, jest to gra konfrontacyjna, w której podstawowym celem jest po prostu pozbawienie przeciwnika 20 punktów życia. Gra, w którą zagrywałem się w pierwszej połowie października, którą pokazałem kilku różnym graczom i każdy z nich bawił się przy niej dobrze, po pierwszej partii od razu żądając rewanżu i grając kolejną partię. Apex Carnivore to gra, o której opowiadałem, prezentując tę grę w ramach recenzji na swoim kanale. Jeśli chcecie więcej się o niej dowiedzieć, serdecznie zapraszam do tego filmu. Apex Carnivore, drugie miejsce na mojej liście gier października.
Na pierwszym miejscu ponownie pojawi się gra, która nie jest nowością. Nie jest grą, którą poznałem w październiku, albo nawet nie poznałem jej we wrześniu, w sierpniu, w lipcu. Jest to bowiem gra, która wróciła na mój stół po bardzo długiej przerwie. Tym tytułem jest Carnival Zombie. Carnival Zombie to gra, którą pokazywałem Wam na swoim kanale już w tym momencie ponad 2 lata temu w ramach unboxingu, kiedy wspólnie z Wami otwierałem pudło i na tamtym etapie dosyć intensywnie grałem w tę grę, odkrywając różnego rodzaju meandry zasad i rozgrywając różnego rodzaju scenariusze. Na tamtym etapie doszedłem jednak do wniosku, że nie jestem na tyle dobrze przygotowany, żeby opowiedzieć o niej w ramach recenzji, więc odłożyłem ją tymczasowo na półkę, zająłem się innymi projektami i czas leciał. W październiku 2025 roku wreszcie udało się ten tytuł odświeżyć i miałem okazję w niego zagrać powielokroć. Wpierw zagrałem z Michałem i z Krzyśkiem, których bardzo serdecznie pozdrawiam, a później grałem w nią także w domu, grałem kilka rozgrywek solo, do tego stopnia mnie to wkręciło, że w zasadzie ostatnia dekada października stała u mnie w domu właśnie pod znakiem Carnival Zombie. Carnival Zombie to gra, która przenosi nas do Wenecji i pozwala na wcielenie się w rolę turystów albo mieszkańców miasta, którzy stanęli w obliczu apokalipsy. Ci turyści bowiem, jak i również mieszkańcy, czekali w Wenecji na coroczny karnawał, tyle że ten karnawał przerodził się bardzo szybko w horror. Okazało się bowiem, że Wenecja została opanowana przez zombie. Te zombie wypełzły z czeluści, z otchłani, dążąc do zabicia, do przemienienia wszystkich żyjących jeszcze ludzi znajdujących się na terenie miasta. I my jako śmiałkowie, jako ci, którzy przetrwali, łączymy się w drużynę złożoną z 6 śmiałków i dążymy do tego, żeby przetrwać. Podstawowym celem w Carnival Zombie jest to, żeby dotrwać do końca ostatniej nocy i uciec z miasta. Choć istnieje również wersja, w której zamiast uciekać, dążymy do konfrontacji z wielkim lewiatanem, z drzemiącym na dnie Wenecji potworem, który to napędza w praktyce i który powoduje całą moc, który emanuje całą mocą dającą siłę witalną zombie. Jeśli uda nam się go unicestwić z wykorzystaniem specjalnej świętej bomby, to jesteśmy w stanie ocalić miasto. Bardziej prawdopodobne będzie jednak to, że czmychniemy, ale też próbować będziemy czmychnąć, czy to śmigłowcem, czy to łodzią, czy to uciekając mostem łączącym Wenecję z pozostałą częścią Italii. To, w jaki sposób uciekniemy, jest już kwestią bardziej drugorzędną. Ważne jest, żeby przetrwać. A nie będzie to proste zadanie, bowiem w trakcie trwania rozgrywki, która może trwać pewną liczbę dni, wpierw będziemy poruszać się po Wenecji, wydając punkty akcji, czy też w zasadzie godziny, chodząc po mieście, zbierając różnego rodzaju przedmioty, odnajdując różnego rodzaju osoby, które przetrwały i przeżyły dotychczasowe ataki zombie.
A później będziemy także szykować się na tym etapie do godzin nocnych. Noc bowiem będzie tym momentem, gdy zamkniemy się w naszej reducie, otoczymy ją barykadami i będziemy dawać odpór kolejnym falom zombie, które będą nas atakować. Te zombie pojawiać będą się ze wszystkich stron, będą to zombie różnej maści, a co gorsza, gdzieś tam pomiędzy nimi zamajaczy nam również sylwetka jednego albo nawet większej liczby bossów, czyli potężnych zombie posiadających specjalne zdolności. Carnival Zombie w tej wersji, którą posiadam, więc w wersji Deluxe, posiada również wariant rozgrywki w Mediolanie, gdzie mamy masę innych scenariuszy, gdzie mamy tryb zdrajcy, gdzie mamy tryb, w którym jesteśmy w stanie grać także pojedynczą postacią i poruszać się po pewnym torze, odblokowując pewne zdolności, więc w grze jest masa, masa różnego rodzaju opcji, w grze jest masa różnego rodzaju scenariuszy, trybów rozgrywki, możemy wybierać, przebierać. I w październiku grałem w Carnival Zombie powielokroć, testując różnego rodzaju tryby rozgrywki, grając różnego rodzaju scenariusze, bawiąc się przy tej grze kapitalnie. Bo w momencie, gdy już uda się przebić przez dosyć słabo napisane zasady, okazuje się, że Carnival Zombie jest grą dającą masę frajdy. Masę frajdy poprzez szukanie różnego rodzaju synergii pomiędzy postaciami, między kartami, próbując w taki sposób wykrzesać maksimum z posiadanej przez nas drużyny, aby maksymalnie osłonić się, ochronić przed atakami zombie, jednocześnie przygotowując się do finalnego starcia i do epilogu, który nieuchronnie się zbliża. Przepięknie wydana gra z masą komponentów, z masą figurek, które są niesamowicie atrakcyjne wizualnie, które pokażę Wam w ogóle w ramach oddzielnego filmu, gdzie po prostu każdą z tych figurek Wam zaprezentuję. Gra, przy której bardzo dużo czasu spędziłem w październiku, przy której bardzo dobrze się bawiłem i to też powód, dla którego to właśnie Carnival Zombie znajduje się na pierwszym miejscu na tej liście. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego podsumowania. To była lista top 3 gier października. Zapraszam Was również do innych filmów na Wojennik TV. Sprawdźcie również, co mam dla Was na Facebooku, na Instagramie oraz na Twitterze. Życzę Wam bardzo dobrego listopada i do zobaczenia następnym razem.